3, 2, 1, 0.
Dzień dobry, nazywam się Giziński Michał, jestem przedstawicielem handlowym w dziale sprzedaży maszyn w firmie AGROAS. Dzisiaj jesteśmy na polu u pana Mariusza w powiecie lubińskim w województwie dolnośląskim. Prezentujemy dzisiaj możliwości nowego kombajnu CLAAS w trakcie omłotu rzepaku ozimego.
O odmianie co można powiedzieć krótko. Odmiana zapowiada się bardzo dobrze. Już wiemy, że sypie w granicach 4 ton. Po ziarnie widać też, że ziarno jest wykształcone, grube, zdrowe. Jeszcze raz zachęcam do zakupu odmiany naszej czołowej, odmiany LG Artemis i do naszych pozostałych odmian z naszej oferty.
Demonstrowany model to Trion 640. Kombajn napędza sześciocylindrowa jednostka marki Cummins o pojemności skokowej 6,7 litra i 306 koni mechanicznych. Wyposażony w system Dynamic Power, który automatycznie dostosowuje moc silnika do warunków pracy na polu. Silnik dodatkowo charakteryzuje się obniżoną znamionową liczbą obrotów w trakcie pracy do 1900 obrotów na minutę. Dzięki tym dwóm systemom oszczędzamy paliwo. Kombajn współpracuje z przyrządem żniwnym Vario o szerokości roboczej 6,8 metra. Wyposażony jest w dwie kosy do koszenia rzepaku z napędem hydraulicznym oraz wysuwany stół w zakresie 70 cm. Sercem każdego kombajnu jest układ omłotowy. W serii Trion 600 prezentowanej dzisiaj na polu zastosowany układ omłotowy to APS Walker, składający się z trzech bębnów. Pierwszy bęben to bęben przyspieszający APS, którego głównym zadaniem jest przyspieszenie oraz równomiernie rozłożenie masy na całej szerokości roboczej. Następny bęben to bęben młócący o średnicy 600 mm, a zaraz za nim odrzutnik. Szerokość młocarni w modelach serii Trion 600 to aż 1,70 m. Cechą charakterystyczną kombajnów CLAAS jest hydrauliczne zabezpieczenie klepiska z zabezpieczeniem przeciążeniowym, dzięki któremu możemy pracować kombajnem na granicy wydajności bez obaw o jego zapchanie lub uszkodzenie przez materiał obcy, np. kamień. Za oddzielenie ziarna od słomy odpowiada tutaj 6 wytrząsaczy o łącznej powierzchni separacji prawie 7,5 m2. Wytrząsacze o bardzo dużym kącie nachylenia o długości 4,4 metra i 4 stopniach spadku. Ten system bardzo delikatnie traktuje słomę. Słoma jest bardzo dobrej jakości, więc dla kogoś, kto zbiera słomę, jest to dodatkowa korzyść. Trion został wyposażony w system czyszczenia Jetstream, znany z większych kombajnów CLAAS Lexion, a za cięcie słomy odpowiada tutaj sieczkarnia Special Cut, wyposażona aż w 88 noży, która doskonale tnie słomę i rozrzuca sieczkę po całej szerokości roboczej przyrządu żniwnego. Prezentowany model posiada zbiornik otwierany w kopertę, tak jak w kombajnach Lexion. Jego pojemność to 10,5 tysiąca litrów, a prędkość wyładunku to aż 110 litrów na sekundę. Nowa obszerna kabina wyposażona w pneumatycznie amortyzowany fotel, klimatyzację oraz bardzo duży klimatyzowany schowek pod siedzeniem pasażera. Do obsługi kombajnu służy nam czytelny, intuicyjny i dotykowy terminal CEBIS, na którym widzimy wszystkie potrzebne dane kombajnu oraz możemy zmieniać parametry pracy kombajnu w trakcie omłotu. Kombajny Trion w standardzie będą wyposażone w oświetlenie robocze LED, które umożliwi nam pracę do późnych godzin wieczornych oraz nocnych z bardzo dobrą widocznością. Oficjalna prezentacja nowych modeli CLAAS Trion odbędzie się 5 sierpnia, a maszyny będą dostępne już w nadchodzącym przedsmaku, który wystartuje tak jak co roku we wrześniu.